Dzień dobry Państwu. Witamy serdecznie na konferencji prasowej Partii Polska jest Najważniejsza. Chcieliśmy dzisiaj zająć się sprawami polskich kolei, degradacji tego przedsiębiorstwa. Mamy program naprawczy. Zależy nam na tym, aby powrócić w części do pierwowzoru funkcjonowania naszej kolei. Chodzi o scalenie ponowne spółek, które są zależne od siebie. Scalenie za wyjątkiem spółek, które prowadzą działalność stricte przewozową. Chodzi nam również o to, aby Lubelszczyznę otworzyć na świat. Mamy blisko granicę. Mamy linię kolejową, która łączy granicę z Warszawą, przebiega przez Lublin, która liczy sobie 271 km. Zależy nam na tym, abyśmy odbudowali tę infrastrukturę, byśmy mogli znacznie szybciej podróżować w kierunku stolicy.
Każdy by chciał podróżować takim pięknym pociągiem, ale to nie jest takie proste. W dniu dzisiejszym mamy problem dotyczący polskiej kolei, a ludzie młodzi to najbardziej odczuwają. Bliżej nam do tego typu pociągu, no ale cóż. Nasz minister transportu, a wcześniej infrastruktury, kolejne rządy doprowadziły do tego, że trasa pomiędzy Lublinem, naszym województwem, a Gdańskiem wynosi około 10 godzin. Kiedy ja bym chciał pojechać na wakacje, to się zastanawiam, czy jechać samochodem i stać w zatłoczonych polskich drogach, czy lepiej, szybciej i bezpieczniej podróżować pociągami. To pytanie sobie zawsze zadaję. Chciałbym również pojechać do Warszawy, no ale zajmuje mi to 2,5 godziny, kiedy jadąc do Poznania, z Warszawy do Poznania jadę 3 godziny, kiedy to jest dwa razy dłuższy odcinek. Szybka kolej to jest niezbędna rzecz dla funkcjonowania ludzi. W sytuacji, kiedy migracja to rzecz normalna, a ludzie młodzi szukają godnych miejsc i warunków życiowych i bytowych, środki transportu są niezbędne do funkcjonowania. Musimy się nad tym zastanowić. A rozwiązania, jakie prezentuje nasza partia, czyli Polska jest najważniejsza, to klucz tego wszystkiego. Bez reform i skutecznych możliwości ich realizacji polska kolej stanie i będziemy się zastanawiać, czy te ucięte tory tylko symbol, czy to może nas czekać w niedługim czasie.
Dzień dobry Państwu, Mariusz Filip, lista numer 2, miejsce 9.
A, autobus przyjechał.
Drodzy Państwo, jestem pracownikiem kolei, kandyduję na posła do Sejmu Rzeczypospolitej. Chciałbym naszą lubelską kolej uzdrowić w sposób taki, abyśmy nie byli krańcem świata zapomnianym przez resztę Rzeczypospolitej. Mamy tutaj ogromne możliwości, mamy do stolicy 175 km, do naszej granicy wschodniej mamy 96 km, w sumie razem 260, ponad 260 km linii, która jest oknem na świat na wschód. Są to ogromne rynki zbytu i szerokie inne możliwości.
Nie wiem, czy to się zamawia, czy to.
Mamy w Dorohusku zabudowany system SUW 2000, który umożliwia przejazd pociągom bez zatrzymania przez granicę państwa, przejazd z toru szerokiego na normalny i odwrotnie.
Ja muszę uruchomić tą kamerę, tak? Ale
Bardzo mi zależy na tym, aby nasza kolej nie umierała, to co dzieje się ostatnio, żeby zatrzymać. I bardzo bym chciał, żeby to funkcjonowało, by nie było zwolnień dalszych pracowników, polepszyć ich byt materialny. Dziękuję serdecznie.